To co? Jasiu chciał zamek. To jest zamek od Eduki. I jaki to zamek? Niemiecki jakiś. Neuschwanstein. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale otwieramy. To jak trzeba zedrzeć folię. Jak to zrobić? Ale ja ci tu zacznę, a ty... Oj, ciężko, a ty resztę dalej. Mocno. Oj. Nie jest trudno otworzyć takie puzzle pewnie, nie? O.
A jest trudno.
Trudno jest? Jest już troszkę.
Ale dużo, dużo.
I folię gdzie zanosimy zawsze?
To kosa.
Do kosza, tak? Do plastików, tak? Uwaga. Uwaga. <gasps> Jeszcze jeden worek. W pudełku jest jeszcze klej, który można później skleić puzzle, tak? Dobra, Jasiu tam odłożył, ok. Tu sobie położymy, żebyśmy widzieli widoczek. To sobie odłożymy. Czy tu wysypiemy te puzzle? Nie, tutaj. Uwaga. Otwieramy worek. O, tu są dziurki w worku. Ja zrobię małą dziurkę. Taką. A ty rozdzieraj całą większą. Dalej. Kto wysypuje?
Ja!
Wszystkie wyleciały? Nic nie zostało we worku? To kto idzie wyrzucić teraz do worka? Nie, włożymy tu worek, worek i później pójdziemy wyrzucić. A teraz zobaczymy, czy ładne są te puzzle, czy nie za ładne. Ładne?
Jestem takie puzzle.
No nie wiem, gdzie pasuje. Znalazłeś ramkę już pierwszą. Ale zobacz, jakie ładne. Tutaj takie czerwone są. Troszkę. O, te puzzle są takie chyba fajne, co? Takie piękne.
Ale taki czerwony troszkę.
Myśleliśmy, że przed świętami nie będziemy układali jeszcze, ale jeszcze cały tydzień do świąt to na pewno zdążymy ułożyć. Widać ładnie góry, zamek. Oj, będzie się działo.
Ok. Wszystko już posegregowane. Na 6 pudełeczkach. Trochę niebo. Tu mam tą wodę. <clears throat> Coś z zamkiem. Góry. Cały jakby las. Zameczek. No i ramka. Pierwszą zakładamy ramkę. Potem chyba niebo ułożymy. Trzeci będzie zamek. Dobra, rameczkę już mamy. Ale jeden nam przybrakł puzelek. Więc gdzieś go musieliśmy przeoczyć. Troszkę kamerka nawaliła. Zdjęć braku, ale tak to wygląda już. Już niewiele pozostało. Także zdążymy góry całe ułożone praktycznie, zameczek też. Piękny. No, zostało troszkę zieleni.